Jesteś podekscytowana odkryciem tego miejsca z Sebem, ale czujesz się trochę winna na samą myśl o Markusie.
Akr, ark. Co jest ze mną nie tak? Dlaczego tak się czuję? Nie zmieniasz się. Powiedz Meg, nic jej nie mów. Meg, myślisz, że Markus poczuje się źle, jeśli ja... Wow, kiedy zaczęłaś się martwić, jak się czujesz, jak się czuje Markus? Chciałabym mieć na to odpowiedź. Nieważne, zobaczmy, co ma Rosana. Wyglądasz szykownie, Seb dosłownie zwariuje. O tak, na pewno.
Po zakończeniu zmiany schodzisz po schodach do gabinetu ojca Seba. Seb stoi przy biurku ojca.
Znajdź coś jeszcze.
Patrzy na ciebie i jak zawsze twoje serce przyspiesza. Jeszcze nie, właśnie tu przyjechałem.
Podejdź bliżej do Seba, przeszukaj pokój.
Podchodzisz bliżej do Seba i patrzysz w dół na biurko. Wszędzie są stosy papieru.
To trochę tak, jakbyśmy w- w- wtrącali się.
Nie martw się, mojego tatę to nie obchodzi. Seb uśmiecha się do ciebie ponownie, a twoje nogi drżą.
Gdzie jest to radio?
Och, tu jest. Obaj podchodzicie do stołu z garścią elektroniki.
Ła, to jest w kawałkach.
Tak, myślę, że mój tata rozłożył go na części, aby zobaczyć, jak to działa. Robi takie rzeczy, nie mam pojęcia, jak to zrozumieć. Nie wiem, czy jest tu jeszcze coś, czego moglibyśmy użyć do komunikacji.
Hmm.
Stajesz obok Seba, ocierając się ręką o jego ramię. Patrzy na ciebie z błyskiem w oczach.
Zawsze możemy szukać gdzie indziej.
Myślę, że tutaj jest w porządku. Na razie. Patrzy tobie w oczy.
Pocałuj Seba, zabij chwilę.
Wstajesz na palcach, aby dotrzeć do jego twarzy.
Och, Seb, ja...
Ciii, po prostu chodź tutaj. Usta Seba wbijają się twoje i czujesz, że twój mózg wiruje z ekstazy. Przyciągasz go bliżej, aż jego ciało wciska się w twoje. Po tym, co wydaje się wiecznością, rozdzielacie się, rumienisz się aż do cebulek włosów. Jesteś? Niesamowita perełka.
Mamy więc coś wspólnego?
Seb śmieje się przez chwilę, po czym zamyśla się. Wiem, że już to mówiłem, ale przykro mi, że wpakowałem cię w taki bałagan, perełka.
Seb, to nie twoja wina. I nie martw się o mnie. Chociaż czasami czuję się trochę dziwnie w tej całej, całej, całej sytuacji. Nie mogę uwierzyć, że twój wujek nie przejmuje się bardziej zaginionymi ludźmi.
Tak, jest dziwny, wuj Derek. Gareth jest taki jak on. Ale tak, muszę ci coś powiedzieć. Seb przygryza wargę i widać, że jego mięśnie są napięte. Myślę, myślę, że wszyscy jesteśmy tutaj w niebezpieczeństwie.
Zszokowany pozostań spokojna.
Jesteś tak zszokowana, że cofasz się o krok.
Co masz na myśli?
Wujek Derek namówił mnie, aby was tu wszystkich zaprowadził.
O mój Boże, mówisz poważnie, ale dlaczego?
Nie wiem, ale po tym wszystkim, co się stało, nie mogę się powstrzymać przed tym, jak wprowadziłem was w jakąś pułapkę.
Nie wiem, co powiedzieć, Seb.
Wiem, czuję się okropnie z powodu mojego udziału w tym wszystkim, ale obiecuję, że postaram się zapewnić ci bezpieczeństwo. Wierzysz mu, ale zastanawiasz się również, czy już nie udało mu się zapewnić bezpieczeństwa Royowi, Taszy i Karze.
Dlaczego dokładnie myślisz, że jesteśmy tutaj w niebezpieczeństwie?
Nie umiem tego wyjaśnić, mam przeczucie. Kładzie rękę na twoich ramionach i patrzy prosto w twoją twarz. Musisz wyjść z tej wyspy, perełka, i za- zabierz ze sobą wszystkich innych.
Moment, Seb, dlaczego mówisz Seba? Wierzę, że jesteś Seb, ale jak to możliwe?
Zobacz, dlaczego nie usiądziemy i nie opracujemy planu?
Ale Seb, nie możemy tak po prostu wyjść bez osoby dorosłej. Nareszcie głos rozsądku.
Podskakujesz na dźwięk głosu Rosany. Kręcąc się i widząc jej napięty wyraz, zastanawiasz się, ile usłyszała. Cześć, Ro. Cieszę się, że nic ci nie jest.
Co? Dlaczego miałby nie być?
Dawno cię nie widzieliśmy.
Potrzebowałam trochę prywatności. Wiesz, jak się czuję z tłumami, tłuma, tłumami.
Przesuwasz oczy z rodzeństwa na rodzeństwo, wciąż w szoku. Nie masz pojęcia, co powiedzieć.
Słuchaj, Perełka, nikomu nie grozi niebezpieczeństwo. Wszystko będzie dobrze.
Gdy mówi, łapiesz się subtelny, subtelnie próby powiedzenia Sebowi, aby, aby trzymał pułapkę zamkniętą między oczami.
Nasi rodzice będą tu z samego rana.
Naprawdę?
Zapytaj Rosanę, przyjmij wyjaśnienie. To wspaniałe wieści. Nie to, że nie było fajnie. Rozumiemy, jak wszyscy musicie się czuć, ale wkrótce wszystko będzie dobrze. Gdy tu dotrą, wszystko może wrócić do normalności. Wszyscy możecie mieć urlop, na który zasługujecie.
Nie jesteś pewna, jak odczuwasz ulgę w tym momencie. Seb nadal wygląda na trochę zmartwionego, ale wypełnia cichy rozkaz swojej siostry.
Wszyscy musimy teraz skoncentrować się na czymś zabawnym. Zdecydowałam, zdecydowałam, że musimy dziś wieczorem zjeść fantazyjną kolację.
Rosana, to trochę śmieszne.
Perełka, możesz chcieć się przygotować. Będziemy jeść obiad o szóstej. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy.